Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy sobotę i po wczorajszym bardzo udanym grzybobraniu, szczególnie było dużo prawdziwków, jak oglądaliście. Dzisiaj postanowiłem się znowu wybrać i znalazłem dzisiaj pierwsze grzyby, a są to kozaki czerwone. Zobaczcie. Tu jest pierwszy. O, zobaczcie, jaki młody. Ale jest, jest kozaczek czerwony. Powiem szczerze, że nie myślałem, że on się w tym roku jeszcze one się pokażą, a nawet się trafił. Jest pierwszy kozak czerwony, a to nie wszystko. A to nie wszystko, bo idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj mam koszyk jeszcze pusty. I tam trochę w krzakach. Trochę się trzeba poprzeciskać, ale jest, jest drugi kozak. Zobaczcie, kozaczek czerwony, oczywiście kolejny. O, jest. Piękne są te kozaczki. Już je zabieramy. O, trzeba jakoś się stąd wydostać, bo te krzaki tutaj są. Ale są dwa pierwsze dzisiaj kozaki czerwone. No pięknie one wyglądają. Nie myślałem, że jeszcze w tym roku je spotkam. Już dzisiaj piątego października, a jednak jeszcze się pokazały. I to ten naprawdę młody. W sumie ten też nie jest stary, ale no trochę starszy. Pięknie. Oczywiście tutaj są to pole osiki, więc nic dziwnego, że one tutaj rosną. A więc je biorę i szukam dalej. Dzisiaj trochę więcej czasu, więc nie będzie takiego pośpiechu. Może wszystkie miejscówki, które będę chciał, to zwiedzę. Zobaczymy. No jest teraz prawdziwek, tylko zobaczcie, jaki on jest strasznie zjedzony. Ło! Zobaczcie. Zobaczcie, no. Jest zjedzony, ale mimo wszystko zabiorę go. No bo jednak prawdziwek to zawsze prawdziwek. A czy więcej dzisiaj będzie, nie wiem. Mam nadzieję, że taka jak będzie. No już chwilę tutaj jest. Ale mamy prawdziweczka. Mocno zjedzony, noga się ułamała. Ale chociaż zdrowa, ale chociaż zdrowa. No to na tyle, chociaż plus, że chociaż będzie zdrowy. Kozaki oczywiście, że były zdrowe. A więc co? Zobaczymy, czy coś jeszcze się tutaj trafi w tej okolicy. Zabieramy go i idziemy dalej.
Powiem wam, że dzisiaj są strasznie przezbierane te lasy. No ale sobota to nie dziwne, więc trzeba szukać w nietypowych miejscach. Takich teoretycznie wydających się, że grzybów nie będzie, a jednak się trafiają. Takie prawdziwki. Oj, przepiękne to są grzyby. Zobaczcie, jakie borowiczki. O! Ale prawdziweczki, patrzcie, jakie super. Zakrywam. Trochę strasznie w piasku, ale ładne. Jestem dzisiaj z siostrą i ona też swoje znalezisko ma. Zobaczcie. Pewnie one tutaj siedzą głęboko w tym piachu. O, ale wyszedł, zakryj tylko dziurkę po grzybie, ale też przepiękne, twarde, one mają nogi, więc powinny być zdrowe. No, przecudowne prawdziweczki. A więc taka trójka borowiczków. No, będzie ciężko dzisiaj o to, żeby było dużo grzybów, bo strasznie są przezbierane. No, ale szukamy, szukamy i zobaczymy, co będzie dalej. Na razie takie trzy wpadają do koszyka. Ale ten prawdziweczek to się bardzo schował. Zobaczcie, jak on tutaj schowany. Ale to jest kolejne. O, borowiczysko. Zakrywamy. Przepiękne, cudowny grzybek. Super, super borowiczek, ale jest naprawdę bardzo przezbierany. Dużo ludzi jest dzisiaj na grzybach. O, ale jest borowik. Tamte wszystkie trzy były zdrowe. A to są duże borowiki, więc one dużo dadzą. Super. Takie trzy. I teraz do nich ląduje czwarty. Tutaj obok, niedaleko tych trzech jest borowiczek. I teraz kolejne dzisiaj kozaki czerwone. Zobaczcie. O. Są to polosiki i są kozaki czerwone. <laughs> Naprawdę. No w to to ja nie wierzyłem, że one jeszcze się mi pokażą w tym roku. A tutaj o, kolejne. O, dwa. Tu jest jeszcze jeden. Takie ciemne te kozaki. Czerwone. Trochę przypominają mi, mi te dębowe, ale to nie będą kozaki dębowe. Tutaj nie ma dębów, są tylko topole osiki. O, zobaczcie, jaki, jaki kozaczek.
O, jest, super. Jest kozak czerwony. A to jeszcze nie wszystko. Słuchajcie. Tutaj mam kolejnego kozaczka czerwonego. O, jest. Jest kozak czerwony, ale one naprawdę takie ciemne, wam powiem. Dobra. I moja siostra ma tutaj kolejną grupkę kozaczków. Zobaczcie, jakie to są malizny, ale takie no to już zostawimy. Zobaczcie, jakie tutaj troszeczkę się pourywały. Kapelusz. Tutaj jest ten wielki i tam jeszcze zobaczcie, jakie kozaczki. Patrzcie, jaki kozaczek czerwony. O, są, patrzcie, jaka przepiękna rodzinka. O, patrzcie, ile ich tutaj jest. Cztery. I tu kolejny kozaczek. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery. Super, ile kozaków czerwonych. Przepięknie, ale naprawdę bardzo ciemne. Ale to nie będą kozaki dębowe, ponieważ w tym miejscu nigdy nie było ich, a po drugie nie ma tutaj dębów. Ale patrzcie, ile kozaczków. Cudowne są one. Super one się prezentują. Naprawdę. Tu. Tu. Są. Są kozaki. I szukam dalej, bo wydaje mi się, że coś tam już dalej widzę, więc widzimy się za chwilkę. Kolejne cztery kozaki czerwone. Ale te są jeszcze piękniejsze, zobaczcie. Tu jest jeden, no super kozaczek. Tutaj drugi. No ten może być jeszcze piękniejszy, zobaczcie. O, zakrywamy. Wow, słuchajcie, ten to jest cudaczek. Ten to jest przepiękny, a to jeszcze nie wszystko. O, tam nawet będzie jeszcze piąty kozak. Ale to zaraz do niego dojdziemy. Kolejne, no, jak z bajki te kozaki. Uwielbiam właśnie kozaki. Jeszcze chciałbym dzisiaj, a jestem w lasach całkiem odpowiednich na to, znaleźć koźlarza pomarańczowo-żółtego, bo w tym roku jeszcze go nie widziałem, a to jest mój ulubiony grzyb. Może większość wie, może nie, dlatego mówię. Ale kozaki czerwone też jak najbardziej bardzo lubię.
I tu jeszcze jest ten piąty. O, ten piąty też bardzo ładny. Fajne, one mają te kolorki, czerwony, kapelusiki. Jest. Super. Więc dołącza do tych. A więc czwarty i piąty, a więc takie pięć kolejnych kozaczków. Bierzemy je i chyba jeszcze tam widzę. O, jestem w dobrym miejscu, w dobrym miejscu jestem. Kręcę się tutaj. I kolejne, i kolejne kozaki. Trafiają się. Kozaki czerwone oczywiście. Tutaj jest. Zakrywamy. No, ładny byłby, ale zjedzony. I to nie wszystko. I to nie wszystko, bo tu już są kolejne. Zobaczcie, tu jest jeden. Super te kozaczki, naprawdę. Patrzcie, jaki ładny. I tam drugi, tutaj dwa. Strasznie dużo ślimaków, ale wczoraj lało cały dzień. Prawie, więc nie ma co się dziwić, więc są. Kolejna trójka kozaków czerwonych. Bierzemy je i idziemy dalej. Ja już muszę wam pokazać, że w koszyku kolorowo i grzybów coraz więcej. Zaraz będzie trzeba iść ten koszyk opróżnić. Zobaczymy, jak będzie dalej szło. Na razie kolejne trzy. Idziemy dalej. Lekko grzyby wyhamowały, ale i tak zaraz będzie pełny kosz. Kolejny, kolejny, oj, zjedzony, ale kolejny kozak czerwony. Jest, ale naprawdę jest tych grzybów tak przezbierane, że to naprawdę ja nie wiem, jak to jest, ile ich tutaj musi być, bo naprawdę. Dlatego zawsze lubię jednak pozbierać też grzyby sobie w lato, bo wtedy zazwyczaj mam prawie je wszystkie dla siebie. Jak jest wysyp oczywiście. Czasem prawie wszystkie to będzie jeden grzyb. No ale nie to mam na myśli. Kolejny kozaczek biorę i szukam dalej. Są i kolejne grzyby, tym razem borowiczki. Zobaczcie, tu jest jeden, ale super prawdziweczek. Ale naprawdę już jest las tak przeszperany, że no dramat. Ale jeszcze, jeszcze się znajdują takie cudowne okazy. Jeden. Tutaj malutki drugi. O, przykrywamy.
Trzeci prawdziweczek. No dzisiaj jeszcze, dzisiaj więcej kozaków znalazłem. Ale prawdziwki najwyraźniej też są. To nie wszystko. Zobaczcie tutaj, kolejny jest. Wow, ale super grzyby. Naprawdę przecudowne. Przecudowne. Jeszcze jeden. Jest. Prawdziwek. No to co, może teraz prawdziwków trochę pozbieram. Kozaków już mam dużo. Teraz prawdziwki. O. Są kolejne dwa. Idziemy do tych. I mamy całą piąteczkę borowiczków. Super, super są. Biorę je i lecę dalej, bo, bo las jest naprawdę przezbierany. Trzeba, trzeba szybko, szybko szukać. I nawet tak niekoniecznie w miejscach. Tak, nawet ja bardziej szukam na obrzeżach lasów, bo po prostu tam ludzie nie chodzą. Ludzie chodzą w głąb lasu. Biorę je i idę dalej. I teraz kolejne gniazdo borowików. Zobaczcie, jak ślimak tutaj tego je. Ale jest. No to już takie, powiem wam, trochę większe, takie większe rozmiary. Tutaj jest kolejny. O. Tu jeszcze jeden w tych jagódkach. Jagódek już oczywiście nie ma. Teraz mamy kozaka babkę. Dzisiaj akurat ich nie było, ale też się w końcu trafił. I to jeszcze nie wszystko. Zobaczcie na tego. Patrzcie, jaki gigant. Wow, to jest grzybek. Super się on prezentuje. Borowiczysko. I tutaj jeszcze jeden. O, słaby, ale i tak go zabiorę. Ale jeszcze jeden kozaczek. Czy coś tu jeszcze rośnie? Wydaje mi się, że nie. Teraz trochę za to więcej sobie mogłem pozbierać borowików. Zobaczcie tutaj. O, ciężko jest tutaj tak ładnie ułożyć. Ale jeszcze takie, taka grupka dołącza, zabieramy i idziemy dalej, bo czas trochę już goni. No tych grzybów też nie mogło zabraknąć. Tutaj jakaś stara huba, a tutaj są i również one. Ja wiem, że tylko dwie, ale i tak je nagram, ponieważ te grzyby, no to miałem je przez całe lato prawie, że. Kurki, oczywiście, że tak. Ale widać, że ładne, świeże, co tutaj jest też kurka, tak.
O, średnio, ale... No ale dobra, ale są. A więc kurki, takie trzy i biorę je, biorę je. No bo kurki to mi ja bardzo lubię. Może też sobie kurek nazbieram, no zobaczymy, bo prawdziwków już mam też całkiem dużo. No i już będę wychodził z lasu i kurek więcej nie było, ale za to jeszcze kilka znalazłem kozaków i już tuż przy samym wyjściu prawdziwek się taki trafił. Zobaczcie. Koszyka nam zabrakło, więc już zbieram do, do reklamówki. Ale zaraz w reklamówkach też nam zabraknie miejsca, więc i tak, i tak już czas na szukanie mniej więcej taki przewidywany minął, więc jeszcze taki borowik i to już dzisiaj ostatni grzyb, ale jeszcze nie kończę, bo jeszcze do końca, do końca z lasu nie wyszłem, ale jeszcze taki borowiczek się trafił. Myślę, że to na dzisiaj już tyle, ale jeszcze zobaczymy. My już z siostrą się będziemy żegnać. No grzybobranie rewelacyjne. Tu cały kosz. No i dwie jeszcze reklamówki. Ja wiem, że grzybów nie powinno się nosić w reklamówkach. I ja nie chcia-, i ja nie chciałam ich brać w reklamówki, ale po prostu no nie przewidziałam, że tyle będzie grzybów, naprawdę. No ale grzybobranie poza tym bardzo udane. Tutaj mamy ten kosz głównie z kozaka, kosz głównie z kozakami czerwonymi. Tutaj tam jest ten jeszcze borowik, co mówiłem, że już ostatni grzyb, ale jeszcze tuż przed wyjściem się nam trafiło dużo maślaków, no to je zabraliśmy, czemu nie? I tutaj głównie kozaki, podgrzybki i prawdziwki. Nawet o takie młodziutkie, fajne podgrzybeczki, więc, więc super. No a więc co, no jeden kosz i dwie siatki takie. A więc jak dla mnie, no to grzybobranie bardzo, bardzo udane, jeszcze lepsze niż wczoraj. Jutro jadę na rower, ale to pewnie jutro nie będę miał tyle grzybów ile dziś. No ale to też dlatego, bo no na rowerze myślę, że pozwiedzam różne miejscówki, zobaczę jak wysyp. No i to już będzie niedziela, więc no w sobotę było wyzbierane, w niedzielę też ludzie pójdą na grzyby. No dzisiaj byłem w miejscówkach takich mimo wszystko, wam powiem, takich bardziej ciężko dostępnych, no ale i tak było dużo pozbierane. Są kozaki czerwone, to były te miejscówki, co w tamtym roku na te kozaki właśnie, no ale inne grzyby, jak widzicie, również, również są. A więc również i o, takie piękne o, borowiczki są, oczywiście, że tak.
A więc, a więc super grzybobranie. I jeszcze jedna rzecz, co muszę pochwalić, zdrowotność. No tego to się nie spodziewałem, że taka będzie zdrowotność. Te grzyby wszystkie, które już tutaj mam, one wszystkie są dobre. One wszystkie są dobre i naprawdę w porównaniu do wczoraj, wczoraj było ok ze zdrowotnością. Nie mówię, bo większość grzybów była dobra, ale mimo wszystko dzisiaj, dzisiaj zdrowotność jest o wiele lepsza, więc taki calutki, piękniutki koszyczek, reklamówka głównie z maślakami i prawdziwkami. I tutaj podgrzybki, kozaki, po prawdziwki i tam może z kilka, kilka o, kureczek. Ja przepraszam wszystkich, wiem, że w reklamówkach się grzybów nie zbiera, ale naprawdę nie myślałem, że tyle grzybów będzie. Deszcz nadal trochę jeszcze kropi. A ja, a ja na dzisiaj kończę grzybobranie. Jakbyście chcieli wiedzieć, żebyście nie musieli pytać w komentarzach, w miejsc-, miejscowość Kosowy, niedaleko Mielca, tak z piętnaście dwadzieścia kilometrów. Tak, znalazłem właśnie te kosz i dwie siatki. A więc no niedaleko Mielca. Tutaj też mam właśnie tę miejscówkę na kozaki. W tym roku tutaj było dużo kurek. Dzisiaj też się trafiły, ale były również inne grzyby. No a więc póki co jest to moje najlepsze grzybobranie w tym sezonie. Ciekawe, czy jeszcze jakiś wypad mój w tym sezonie to pobije, ale jestem naprawdę bardzo zadowolony i ja niczego już więcej nie oczekuję. Naprawdę za lipiec, za sierpień, za maj to już naprawdę wyrównałem rachunki, że tak powiem, bo ostatnie trzy grzybobrania były naprawdę bardzo, bardzo udane. Wiem, że film sprzed tygodnia trochę późno został wrzucony, bo dopiero, bo dopiero wczoraj wieczorem, ale, ale mimo wszystko film został wrzucony. Zaczęło się od moich urodzin, taki dostałem prezent, że grzyby pojawiły się w lesie. No i póki co nadal rosną. Pada, teraz tak bardziej trochę mży, ale wciąż ten deszcz jest, następny dzień ma być ciepły, więc będzie, będzie coraz lepiej, mam taką nadzieję. Wiem, że to już coraz później to może prawdziwków czy kozaków będzie coraz mniej, ale na przykład podgrzybki, maślaki to powinny być spokojnie do połowy listopada. Jak, jak jakieś przymrozki albo śniegi nie przyjdą, to powinno być naprawdę dobrze. A więc żegnam się, do zobaczenia. Oczywiście życzę Wam również dużo grzybów, wysypów i mnóstwo borowików, kozaków i wszystkich grzybów, jakie tam bardzo lubicie zbierać. Do zobaczenia. Cześć!